Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Carmen Bohol, rajskie życie w Kurniku. Kolejny dzień, epizod z naszego życia tu na filipińskiej prowincji. <laughs> Ja późno wstałem, przyznam wam się, że do późnej nocy siedziałem, oglądałem mecz naszej kochanej reprezentacji. Jak zawsze zresztą jestem zawiedziony. No ale co, człowiek taki głupi dalej ogląda i wierzy w to, że będzie lepiej. Pełen nadziei. No, nadzieja matka głupich. No ale wierzę, że może kiedyś któregoś dnia będzie fajnie obejrzeć naszą reprezentację, nie? Ale obejrzałem pierwszą połowę i mówię, idę spać, bo już u mnie to było gdzieś koło godziny 4. Ja mówię, nie ma co, jak jest 1-0, przegrywamy, to słabo to widzę. No i się nie rozczarowałem, przegraliśmy mecz, jest mi bardzo przykro. A ja zabieram się za chyba klatkę, no bo co mam robić? Późno wstałem w ogóle, kończy się dzień w zasadzie. Jest godzina 2:47 u nas. Słońce więc już troszkę zaszło. Chłodniej. Nie grzeje tak, więc chyba wezmę się za robienie klatki. Chociaż te parę godzin. W sumie to już nawet nie wiem, po co tą klatkę kończę, bo widzę, że Tosia już po sąsiadach nie lata, nie widzę i oni się nie skarżą, żeby latała. Widzę, że na wieczór przychodzi do domu i kładzie się tutaj. Więc nie wiem, czy w ogóle sens jest zamykać ją w tej klatce, jak ona już nigdzie nie łazi, nie szwenda się. Ale co mnie trochę martwi, nie wiem, może nie powinienem takich oskarżeń rzucać, ale wydaje mi się, że coś jest z nią nie tak, ale nie tylko z nią, z kilkoma psami tutaj w okolicy. Jeden to pokazałem wam na blogu, że zdechł. Od sąsiadów jeden pies też zdechł. Tutaj psy chorowały, ale żyją i Tosia też nie najlepiej się czuła i Ombok ostatnio. Już mi tak chodziło po prostu po głowie, że może po prostu podtruwają te psy tutaj, nie? Ktoś z sąsiadów. Bo jakoś tak dziwne to jest, że wszystkie nagle zaczęły chorować i zaczęły zdychać. A Tosia się naprawdę miała taki 1 czy 2 dni, że źle się czuła, nie? Nic nie chciała jeść. Teraz jest lepiej, jest okej, ale dalej jest jakaś taka smutna, nie?
I już chodziło mi nawet po głowie, to rozmawiałem z moimi moderatorkami na ten temat, że może powinienem po prostu przywiązać ją na kilka dni, gdzieś uwiązać, żeby nie latała i zobaczyć, czy będzie lepiej, czy nie. Nie? Jakbym ją przywiązał i by było ok z nią, to znaczy, że no coś się dzieje nie tak tutaj, nie? W okolicy. Ale no nie zdecydowałem się na ten ruch lata, ale widzę, że nie chodzi, już jest starszy piesek, widzę, że już nie jest taka głupia, jak była na początku i no na nocy przychodzi, w ciągu dnia też się tu kręci, raczej się nie szwenda, chociaż zdarza jej się gdzieś tam pójść, ale większość czasu spędza tutaj z nami. Więc no zobaczymy, nie wiem, ta klatka skończę, no chyba nie ma sensu, żebym ją tam wrzucał, jak ona się zachowuje grzecznie teraz. Albo wie, że ta klatka dla niej i dlatego taka grzeczna jest. Nie? Też może pies czuje. No nic, ale to może coś innego tam wrzucę do tej klatki. No nic, idę porobić trochę. No bo co tam, Tosia? Tu warczysz na mnie? Filtry się zapychają, zmieniłem filtry do wody, minęło 3 dni i zapchane, ale przeczyściłem ten pierwszy filtr. No jest ok, ale dzisiaj widzę po kilku dniach znowu, o ten filtr się zapycha. Karabał. Czeka na mnie. Moja budowla. Dańka porządki robi. Siucham. Dzieciaki śpią, jedno po drugim. Vanessa tam. Jakie bebe? No i zbiorę się za robotę. Oliver za mną chodzi. Siedział ze mną tutaj i mi pomagał, no nie nagrałem. Słuchajcie, zakończyłem z jednej, z drugiej, z trzeciej strony. O, takie listwy dałem, też wzmacniające. Z każdej strony teraz czekam na Marinę, aż przyjdzie i pomoże mi tą klatkę włożyć z powrotem. A w ogóle jak robiłem tutaj z tyłu, no przyjść to się. Tu to skorpiony po mnie zaczęły chodzić. <laughs> Takie malutkie, no z centymetr. Także są małe skorpiony tu. Ale chyba nie groźne, no. Bo tam oczywiście, patrzcie, bez wiatraka to nie rusz. <laughs> No. Musi być wiatrak.
No i co tam? Siedzieli przy mnie. Nic nie rośnie. Ale widzę, że coś tu się przebija. Może, może. No jak chłopaki i dziewczyny? A, Oli, pomagałeś tatusiowi? Troszeczkę pomagał młoteczkiem, tak? Jaki ty jesteś piękny. Do szkoły idziesz? No co to jest, Oli? Co to jest? Pokazujesz paluszkiem? A. No. Tatuś nagrywa. Jak patrz, już, już Vanessa. Piękny jest, co? Wow. Chcesz dotknąć?
Dad.
O!
Dad.
Popatrz.
Snail can fly high.
Ha? Yeah. Popatrz. You want to check, Vanessa? You want me to bring it for you, Vanessa? Huh?
No.
Poleciał. Poleciał tam. Tam jest teraz, Oli. Tu, popatrz. Tam jest teraz. Oliver, tu. No tak, tak. No. Widzisz? Widzisz? Ładny, prawda? Dobra, Szpaku. Trzymaj piłkę. Gramy w piłę. Oliver. Gramy w piłkę. O. On patrzy na robaczka. No. Fruto mi, Vanessa. Podaj.
Did you know how to do like this faster? Because I don't know how to do.
Patrzysz się na owada? Ładny, co? A jak pięknie gra?
Yeah, I don't know how to do like this and like that. That.
Tak.
I do like this and like that.
Mhm.
I know to.
<laughs> Pięknie. O Jezu, o Jezu. Vanessa, jak ty pięknie grasz. O Jezu, a Oli jak szybko maszeruje już.
Yeah, I know how to do that.
Tak? No widzę, widzę, Vanessa, baby. No podaj tatusiowi. Podaj mi. O, Vanessa. No. O! Także wieczorem spędzamy tak czas, że się wygłupiamy, bawimy, gramy w piłkę. Zabawy. Family time.
Dad.
Pięknie, Vanessa.
I do like circle.
Ładny. I will try on one hand, yeah? Like one finger. Oh. Ooh. <laughs>
Whoa.
Tata? <laughs> Zaraz się przewróci i będzie płacz.
No.
<laughs> On jest po prostu niesamowity. A tam co się dzieje? Jakieś masaże. Pamiętacie tą dziewczynę, co kiedyś tu pracowała u nas? Przyszła. Zrobiła nam masaże wszystkim. Ale dobrze wymasowała. No. Także lepiej się czułem. A potem oczywiście na piłeczkę skoczyłem, kręgosłup jeszcze, bo ja sobie tak kręgi wstawiam na piłce. Ale najlepiej to mi się kręgi wstawia w ciężarówce. Zawsze tak się zapieram i tak. W samochodzie już nie jest to samo, musi być ciężarówka.
Ito ka ah. Why lukso?
<laughs> I też pójdzie w samochodzie, ale w ciężarówce to już tak lepiej, nie?
Nana kay what is that?
Tak ma więcej miejsca.
Makamu sa ingane.
<laughs>
Na I surprise.
Gramy w piłkę teraz.
You win, Dad. You have to play.
Ah,
I'll get it.
No daj.
Ito kung bulang gamay ba?
Give to Oliver, he want to throw the ball. A będzie bramkarz, bo w ręce łapie piłkę.
There.
No. Dwie piłki, nie wie, którą ma łapać.